Dzień dobry, korniszony. Profesor Kłos z tej strony. Dziś kolejne zadania z arkusza czerwcowego z roku 2025, 21 i 22 zadanie. Zadanie 21 jest zadaniem bardzo sympatycznym, jeśli ktoś jest grzeczny i przygotował się porządnie z oddziaływań międzycząsteczkowych z tematu wiązania. Bo oni nam tu mówią, że jeżeli zastąpi się atom tlenu atomem siarki w związkach chemicznych, no to to mocno zmienia właściwości substancji. No i mówią, że związki 1 i 2, które tu widzimy, czyli etanol i tak zwany tiol, czyli związek, w którym tlen został właśnie zastąpiony atomem siarki, mimo podobnej budowy różnią się właściwościami i wartościami temperatur wrzenia konkretnie się różnią i mamy przyporządkować wartości temperatur wrzenia do konkretnego związku. I teraz, ponieważ etanol jest zdolny do tworzenia międzycząsteczkowych wiązań wodorowych, to jego temperatura wrzenia będzie oczywiście wyższa, czyli 78, tu będzie niższa, czyli 35. Jeden punkt już mamy. Teraz mamy wyjaśnić, dlaczego te związki etanol i etanodiol znacznie się różnią wartościami. I tu już podkreśliłem to, co ostatnio jest częstym sformułowaniem w arkuszach. Mamy się odnieść do konsekwencji różnicy w budowie. Różnica w budowie to w etanolu obecność silnie elektrojemnego atomu tlenu połączonego z atomem wodoru, co powoduje, że cząsteczki etanolu tworzą wiązania wodorowe między sobą, a w tiolu brak takiego atomu elektrojemnego, a zatem brak wiązań wodorowych między cząsteczkami. I to wystarczy. Coś takiego tutaj należy napisać. Jeśli chodzi o 22, to to jest wszystko napisane. Tiol o wzorze można otrzymać, proszę bardzo, CH3, dwie grupy, CH, SH, z alkilowej bromopochodnej i wodorosiarczku sodu. Wodorosiarczek sodu NaHS, czyli jest to substancja zawierająca jony Na+ oraz jony HS-. Alkilowa bromopochodna to oczywiście będzie związek, który będzie miał taki sam szkielet węglowy jak tutaj, tylko będzie bromopochodną, czyli będziemy mieli CH3 i albo piszemy tak samo jak tutaj, czyli dwa razy wzięte CH i tam brom, albo rozumiejąc budowę tego, napiszemy wzór po prostu 2-bromopropanu, bo zapewne z niego powstaje ten tiol. Dodać. Forma ma być jonowa skrócona, więc jony HS- wlatują po stronie substratów. Widzimy tutaj, że grupa SH się podstawiła za brom, czyli mamy do czynienia z substytucją zapewne nukleofilową i Br- minus jako produkt uboczny tej reakcji. O, takie fajne, thank you.